Siemka ludziska, jestem Harry, pykam sobie w e, Occult, e, gra horror, e, wydana czternastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, też e, z tego roku. O, lepiej. Wydana tego roku czternastego października, gra horror, polecił mi ją Andy T V, więc e, gramy, tak? Sprawdźmy, co ta gra, jeszcze w nią nie grałem. E, jest oczywiście tryb jednoosobowy, wieloosobowy. Ja wiem, że to jest gra horror. No, e, nie wiem o czym, nie wiem, co tam będzie się działo. Nie wiem co jak, więc będziemy to sprawdzać. Mapa, nowa gra, mapa. Są trzy mapy, tak? Wkrótce, wkrótce, okej. Więc na razie mamy tą, więc jedziemy w sumie. Gra oczywiście po polsku. Możesz otworzyć niektóre drzwi, odkrywając deskę. Od, od, odrywając deskę. Okej. Naciśnij spację, aby pominąć. A to nie, nie, zobaczymy sobie. Zobaczymy tą krótki tutaj. Jednostka odkupienia znalazła nowe przeklęte miejsce. Okej. Czyli jedziemy do jakiegoś... Jest to opuszczony pałacyk słynnego handlarza starożytności. O kurde. <clears throat> Niestety miejscowi kultyści dowiedzieli się o tym miejscu przed nami. O kurde, ty. Krążą plotki, że istnieje klątwa, która zniszczyła mieszkańców pałacyku. O. Kurde, no jest konkretnie, zaczyna się. Dobra. Czyli na to wychodzi, że będą na, nas gonić jacyś oku-, okultyści. Więźniowie, macie szansę odkupić swoją winę, dokonując sprawiedliwości czynów. Okej, przyjechaliśmy na miejsce. Powinniście rozwiązać zagadkę pałacyku i powstrzymać dzieją-, dziejące się tam okropności. Okej. Dobra. Wrzucaj worki z węglem do kotła. osiem, okej. Otwórz zawory pięć. Na morderstwo pa-, parowe, okej. Zniesienie klątwy. Włóż odłamki do lustra. Poświęcaj pająki. Umieść czaszkę w pentagramie. Dobra. Tab, okej. Więc... O, ty panie. Na F latarka. Okej, od drugiej strony zamknięte. Tutaj co mamy? Aha. A, schowek, dobra. Jakiś mały pałacyk. Tu mamy zamknięte, więc... Naciśnij, aby wejść w interakcję. Okej, dobra. U, ma mały ten pałacyk tutaj. Zobaczymy. Bo e, tutaj coś jest. E, Czy ja przez chwilę słyszałem kaczki? Czekajcie, ja tylko sp- e, nie, to nie. E, ustawienia. Czekajcie, czy ja mam dobrze... Czy ja mam dobrze kamerę ustawioną? Tak, mam dobrze. Dobra. O, tu mamy okno. O kurde, dobra, weszliśmy. Butla z gazem. Ma, macie jakąś broń z amunicją ostrą? O. Dobra, jakby coś wolę być. Potrzebujesz klucza do przechowywania. Czy sam coś mogę ciekawego znaleźć? Chyba nie. Storage. Tam coś w sumie jest chyba. Bo nie. Dobrze. Co to jest? Co? Gdzie? Ja pierdzielę to. Zjebanie. Ja dupcę okultyst. Pociulowo was? Ty. Ty, chodź tu. Hej. Ty. Dobra, mam klucz. Klucz do rezydencji. Okej, o kurde. Ty. Ty. Tam ktoś chodzi, tu to... Ten, ten dom żyje, ej. Ja słyszę, ktoś tu chodzi. Ej, moi drodzy. Bo ja już tutaj sram w gacie. Ciii. O. O. Ej. Pierdziele. Chopin tu mieszkał chyba. Bankowo, kurwa. To tego rodzina tutaj. Ty, tu coś jest, ka- kartka, ej. Lista rzeczy do zrobienia. Kupić osiem worków z węglem do kotła z piwnicy. Naprawić rury na poddaszu, zanim nikt nie został zabity gorącą parą. Okej. Czyli będziemy, czyli wiemy już, że kotły i te wszystkie te rzeczy są w piwnicy. Tutaj mamy klucz do rezydencji. Po co nam drugi, ej?
Co jest w lodówce? Nic? Kurde, my... To się nie działa usz łóżko. Kurwa. O. Ty. Jeszcze mogę schować. Najgorsze jest to, że jeszcze nikt nie, nie... O! O! Może tutaj pójdę, może tutaj ja bym chciał skorzystać. Dobra. Plot strzelony. Pralnia, okno. Nie. Tutaj. Ja się już to otworzę tutaj na... Tak na wszelki wypadek, jakbym miał przed kimś uciekać. Tutaj schody nie pierw. Ja pierw chcę... Co ty? E, tutaj coś... O kurde. O, butelka. Dobra. Ty, tu coś jest. Worek węgla. Okej, worek węgla. Jeszcze ino. Najgorsze jest to, że ja ciągle słyszę, a ktoś tam łazi, ty, i to jest najgorsze. Ja się boję, o, wisielec, ty. Tam to jeszcze aż to tam się ciągnie. Gdzie jest jeszcze tutaj też? Jak to jest dupne. Co to jest? Gdzie on je, e, przeszedł? Jak on był dupny, kurde. Gdzie on teraz poszedł? Dobra.
Ty. O! O! Ty. Co jest? O! dziesięć minut i już mam dość. Najgorsze? Ja nie wiem, czy co mogę świecić światło, czy... To jest to, spoko. Już się boję, ludzie. Nie możą. Ja nie wiem... Kurwa. Ja nie wiem, ilu ich sam jest, ludzie. No tylko... Już sam był, ludzie. Tutaj coś jest. E, jakiś... Ja nie wiem, ja nie wiem... Nie wiem, co one zrobią. Ja nie wiem, co one zrobią, jak mnie złapią, ej. Ja pierdzielę. O! Dobra. On stał za drzwiami. Dobra. O! Piwnica. Pierwszy raz się tak cieszyłem na punkcie. Dobra. Okej, jesteśmy w piwnicy. Kurde. Dobra, żeby jakby to jest gdzieś się schować. Ty, ale...
To jest to pod prądem, dobra. Co to się odpierdziela? Kolejne wyjście, ale jakaś są te kotły, ej. Ja myślałem, że tutaj będą kotły. Boże. Mamy robić dwa zawory. Węgle z workiem do kotła. Tutaj mamy kolejne dwa już mamy. Okej. Dobra, jeszcze. Jeśli chodzi o zawór tutaj, to mamy chyba... Nie wiem, gdzie, nie wiem co ja poza, pozałączałem, ale kurde, strach, strach. To chyba dom, tak? Chyba otwarliśmy jakieś drzwi w domu, czy co? Czy nie wiem. Dobra. Ty, tam jest kolejny. Ty. Bo jeszcze wiedział, gdzie są te kotły, ludzie. Ej. Bo ja się boję. Iść tu, czy... Dobra, idziemy. Potrzebujesz worek węgla. No mam worek węgla. Kurde. Okej. Co? Dlaczego? <clears throat> O, mam już cztery worki węgla, ale nie mogę zaworu przekręcić. Dlaczego? Dobra. Uspokój się. Tu wszystko pozałączane. Więc jakieś schody by się przydały. Dobra, teraz się mogę jakoś wypowiedzieć i wiem już na czym stoimy, można powiedzieć. Wiemy, na czym stoimy, więc ee, możemy lecieć dalej. Leć. Pierdziele, co to ma być? Ja pierdzielę. O, ale mnie ciary przeszły, kurde. O. No nie chcę ziewać, ale no, to jest silniejsze, ej. Coś tam szło wziąć? Dobra. Ja kurde słyszę. Ja całe co, ja cały czas mam wrażenie, choćby oni byli jakaś obok mnie. Jakaś za, jakaś za tą ścianą na przykład. Cały czas mam takie wrażenie. Jak mam te pęki poświęcać, kuźwa, czym? Szczynami, czy co? Leć, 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 leć! O! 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 Ty! Wstawaj! Ty! Co? Już koniec? Ja pierdzielę, ty! No. You are dead. O, ty. O! Jakie ciało. Kurde bele. Dobra, osiemnaście minut. E, kredyty co to jest? Dobra, ale chyba... Kurde, gierka zarąbisto, ludzie. Jeśli chcecie więcej filmów z tej gierki, to... Szczególnie piszcie, bardzo piszcie, bo mi na tym zależy. Gierka bardzo fajna. E, zaciekawiła mnie, jest straszna, klimatyczna. Jest tam trochę napięcia. E, no widzicie. No, zabił mnie pająk, zmarłem, więc... Mam nadzieję, że ten filmik e, wam wystarczy. Jeśli nie będzie nasyceni, to wiecie. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej, bo jeśli nie, to i tak może zrobię jeszcze jeden. Więc... E, tutaj mo- możemy, widzicie, połączyć się. Więc...
Ej, czy coś odblokowaliśmy? Nie, a to wkrótce, dobra. Więc to by było na tyle w sumie. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja ze dzwoneczkiem tam pod filmem oczywiście ma być szara, a nie czerwona. No i komentarze przede wszystkim, tak. Będzie, jak, do, jak napiszecie fajny komentarz, to będzie fajne serce. No ja dziękuję za uwagę, to była moja opinia i do zobaczenia następnego odcinka. Elo, na razie.